Witam wszystkich. Tu leży rozkręcony ZX Spectrum Plus 3, który pokazywałem tak ze 2 tygodnie temu może. Pokazywałem, jak czyszczę dyskietki i tam ten napęd tak troszkę lepiej czytał, trochę gorzej i później sprawdziłem te dyskietki 3-calowe na drugim komputerze, działały. Sobie pomyślałem, że może coś z napędem. Pasek niby ok. Trudno mi było dojść, wysłałem go do kolegi. Zobaczymy, co tam wyjdzie. I właśnie tak jak wspominałem, jaka alternatywa, jeśli ten 3-calowy napęd padnie. I właśnie taką alternatywą jest napęd PC-towy, ale 3,5 calowy, ale tak jak tu widać, tu leży napęd PC-towy, a dokładnie przerobiony na napęd amigowy. Taki typowy napęd 3,5 cala od PC-ta przerobiony na Amigę i on działa właśnie z tymi komputerami, działa też z MSX-ami, bo też zmieniałem, tam popadały mi napędy dyskietek. Po prostu on wymaga sygnału ready i musi być DF0. No, a napędy przerobione na Amigę takie są. Czyli powiedzmy mamy napęd dyskietek, on ma 34 piny, a tu, prawda, mamy taśmę, która ma 26 pinów i właśnie taki adapter nam umożliwia podłączenie tego napędu do tej taśmy oryginalnej. To znaczy tu podłączamy w te krótsze 26 pin taśmy, a w te dłuższe wejście taśmę od napędu dyskietek. Oczywiście prostą, nie skrętkę, tak jak przy PC-tach, tylko taką prostą taśmę, jak to przy Amigach. I oczywiście zasilanie, tylko trzeba pamiętać, że 12 V i 5 V są zamienione miejscami przy Amstradzie, czyli trzeba ten żółty i czerwony zmienić miejscami. Tu już mam dyskietki, które już nagrałem wcześniej. To są takie dyskietki DD 3,5 calowe.
Ale może pokażę, jak to się robi na PC-cie, właśnie który do tego przystosowałem, jak się nagrywa te dyskietki. Ja pokazywałem, załączałem ostatnio link na YouTube'a gościa, który to pokazuje, on to dość szybko to robi, a ja to pokażę, jak się formatuje dyskietkę, jak się później wrzuca na tą dyskietkę. No, zobaczymy. To może dwa słowa. To jest zwykły PC, komputer, procesor jakiś tam Intel Core Duo, zainstalowany system Windows XP. I tak jak tu widać, jest podłączona taśma, napęd dyskietek PC-towy 3,5 cala, a tu jest włożony tutaj napęd 3-calowy od takiego, czy to w Amstradzie, czy w ZX Spectrum Plus 3. I wtedy w BIOSie sobie ustawiam stację dyskietek na 3,5 cala 720 KB i tak jak tu widać od góry, no widać, biegnie od tej stacji 3-calowej taśma, ona akurat leży sobie luźno, a do komputera mamy podłączoną stację tą 3,5 cala. Po prostu do płyty podłączyłem taśmę 34-pinową, taką przedłużkę i tu w nią wpinam albo tą taśmę od jednego napędu, albo od drugiego tą taśmę, bo przecież tu jest napęd dyskietek 3-calowy 26 pin, 26 pin na 34 pin. Kupiłem na eBayu, nawet chyba już z zasilaniem, no bo tu trzeba pamiętać, że zasilanie tej stacji jest też no odwrotnie, te 12 V 5 V trzeba podpiąć. Można kupić gotowca na eBayu. Podam linka, będę musiał tam spojrzeć. Podam linka do tego adaptera 26 na 34. No cóż, no to sobie odpalimy komputer i pokażę, jak to się nagrywa. Uruchomiłem komputer. Dobra, system nam zaraz wystartuje.
Tu mamy ten program CPC Disk XP. Odpalimy go sobie. I tu mamy formatuj. Wkładam dyskietkę. Oczywiście trzeba ją, nie może być zabezpieczona przed zapisem, wiadomo. Formatuj. No, mamy 40 track, tak jak tu widać. Drive A, strona A. Swoją drogą bym musiał spróbować strona AB, ale dobra. Mamy powiedzmy tak jak jest oryginalnie napęd A, strona A, formatuje nam. Dobra. Jest sformatowane. Close. I teraz tu mamy przycisk plik DSK na dyskietkę, czyli przerzucamy obraz na dyskietkę. Tu zostawiamy te ustawienia, napęd A, Open, otwieramy. Afterburner, Rick Dangerous, 42 traki. Ja tu nie jestem pewien właśnie z tymi trakami. Bym musiał się pobawić, bo my formatowaliśmy na 40. Barbarian zobaczymy. Też 42. Może być problem. Lord of House 40. Dobra. 42 bym musiał się pobawić, zobaczyć, o co chodzi, ale może już nie teraz. I teraz write disk. I teraz zobaczymy. Przerzuca nam obraz na dyskietkę. No to czy to 3,5 calowa, czy 3 calowa, w zależności, która jest podpięta, to nam to wrzuca. Dobra, ok. To są dyskietki, ja je też przejrzałem, oczywiście przeczyściłem. Były tam trochę tam jakieś takie ślady na nich. Małe, nie za duże, ale wziąłem, tak jak pokazywałem wcześniej na filmie, patyczka do uszu. Przeczyściłem i wszystko formatuję, jak widać działa. Dobra, teraz sobie przejdziemy do Spectruma i odpalimy sobie tą dyskietkę. Dobrze, załaduję dyskietkę do napędu. Włączam komputer. O, loader od razu niech nam ładuje.
Dyskietka nam mruczy, coś pojawia się, zaraz zobaczymy. Mruga dioda. Czyli jak widać działa napęd dyskietek, wczytuję. Lord of Chaos. Keyboard, no dobra. O, tu jakieś... A, już nie będziemy jakieś, nie wiem, czy to chyba tworzenie postaci, coś takiego. Nie będziemy się tu bawić. Wyjmę tą dyskietkę, włożę drugą. Reset. Znaczy jeszcze nie włożyłem. A teraz wkładam. Też loader od razu sobie wciśniemy. Mruczy stacja, czyli tak jak widać alternatywa jest. Renegade. Tu akurat miałem nagrane. Dobra, niech się załaduje. Czyli nawet jeśli ta 3-calowa stacja padnie, czyli jest jakaś możliwość, żeby ją zastąpić 3,5 calową stacją. No można to samemu zrobić, można samemu taśmę, przewód, jak ktoś tam ma jakieś zdolności w tym kierunku. Napęd dyskietek można też przerobić samemu lub kupić już gotowy przerobiony. Są dostępne. Definię lewa, prawa, góra, dół, uderzenie, pauza. Oj, ta gra jest chyba zbyt brutalna. No dobrze, jak widać działa sprzęcik. Można tą stację pomyśleć, jak włożyć do środka, jak ją tam przykręcić. No i cóż, no i Jest klasyka, jest klasyka. Jest napęd dyskietek, jest napęd dyskietek. Umieszczę linki pod filmikiem. Jak ktoś będzie zainteresowany, to może sobie w takie coś się pobawić. Lepsze chyba to niż wiele innych rzeczy. Także jest możliwość pobawienia się, zajęcia sobie czasu właśnie i lepsze to niż chyba jakieś seriale, bo klasyka filmów to też się chyba skończyła gdzieś tam lata 80., 90., bo nabyłem sobie nawet wideo, na kasety wideo, włączyłem jeden czy drugi film, naprawdę, jeśli ktoś oczywiście ma ochotę, polecam. Można kupić magnetowid na znanym nam portalu Allegro czy OLX w dobrym stanie. Kasety też są dostępne jeszcze i naprawdę puścić sobie film z takiego magnetowidu, nie z jakimś dubbingiem, tylko po prostu ktoś podkłada głos. Znaczy podkłada głos, co ja mówię, jest lektor, który po prostu tłumaczy na polski, a po angielsku słychać. To jest trochę jednak inaczej, powiem szczerze, tak. Bardziej mi się to podoba. No, jeśli ktoś ma ochotę, to zachęcam, bo to chyba filmy też się skończyły w latach 80., 90. Później to już tak zaczęło być coraz gorzej. Więcej wodotrysków, więcej efektów specjalnych, a w takiej fabuły treści chyba już coraz mniej mi się wydaje, naprawdę. No nic, to dziękuję wszystkim za uwagę.